Natomiast myślę, że Państwo dowiedzą się wiele o wielu właściwościach roślin, o których no tak trzeba by troszeczkę poczytać literaturę, aby o nich się dowiedzieć.
Spory wpływ na organizm, działa przyprawowe, przyprawy warzywne i przyprawy aromatyczne, ale ten jest bardzo sztuczny. Natomiast rośliny nie trzymają się, jakby powiedziałem, tego podziału tak do końca, bo są roślinami leczniczymi, przyprawowymi i aromatycznymi, prawda? Wiele takich roślin jest, które mają wszystkie funkcje tutaj spełniają, ale to dla Państwa tutaj <clears throat> informacji, bo takie podziały na takie rośliny też można spotkać. <clears throat> Przystępując teraz do samodzielnego zbioru, no oprócz tego, że musimy poznać rodzaje roślin, to musimy teraz wiedzieć, które części roślin nadają się z danej rośliny. Nie wszystkie rośliny można i liście, i korzenie, czy łodygi. Ich tam Państwo mają też podział właśnie ten łaciński, że zbiera się z części roślin korę, korzenie i kłącza, kwiat, wykorzystuje się ziela, owoce, nasiona i pączki. Zbiory, prawda, to tutaj już korę to wczesna wiosna, korzenie <clears throat> to jest późna jesień, początek wiosny, kwiat, początek zakwitnienia, nie już po rozkwicie, ziela też i owoce, no to wiadomo, że muszą być dojrzałe, ale trochę jeszcze twardawe, nasiona przed osypaniem się i pączki pod koniec zimy, wczesną wiosną, prawda?
Suszarka, to właśnie suszarka, gdzie suszono te rośliny.
To są te podstawowe.
Te przyrządy, cała tutaj plejada, linia produkcyjna, zespół urządzeń połączonych ze sobą i korzystających z jednego źródła ciepła, podłączonych i produkujących właśnie liczne. Mamy również moździerze, mamy aparaty destylacyjne, to są korkobory do wycinania odpowiedniej wielkości korków. Tutaj mamy aparaty destylacyjne. Tutaj te przechodzą przez chłodnicę i w ten sposób później ta para wodna zbierana <clears throat> jest w odpowiedniej ilości w innym urządzeniu.
Infuzorki. To jest nazwa dosyć skomplikowana, ale każdą infuzorkę każdy w domu ma, bo przecież robiąc napar czy odwar, mamy kubeczek, wrzucamy herbatkę przeważnie, zalewamy bądź 80 stopni, bądź wrzątkiem, albo podgrzewamy. I ta infuzorka to jest po prostu naczynie do naparów, odwarów. Tutaj ciąg tych infuzorek, tutaj infuzorki na takich, na łaźni wodnej, gdzie tu gorąca woda podgrzewa te infuzorki. Także rozliczne aparatury, moździerze. Ten moździerz częściowo bez tej aparatury znajduje się też już w Muzeum Okręgowym i będzie do oglądania zresztą. A to jest ta prasa dyferencjalna, którą kręciło się i po prostu wyciskało sok. Tutaj są dziureczki i ten sok po prostu był korkowany odpowiednio i pakowany do sprzedaży. A olej tymiankowy, Państwo go chyba tam mają u siebie, na działanie bakteriobójcze i grzybobójcze, także do trawienia. No, bazylię znamy, chętnie również teraz używamy. Łagodzi stres. No. Po francusku bazylia nazywana jest herbe royal, a po niemiecku Königskraut, czyli roślina królewska. Czyli bardzo dodawano dużo tej bazylii prawdopodobnie i nie żałowano im po prostu monarchom. Jej zadaniem najważniejszym było dobre trawienie, ale również ma antystresowo. To może, żeby się monarcha nie gniewał, prawda, to bazylię mu dodawano, ale też dawniej uważano <clears throat> w Rzymie za symbol nienawiści. To później ona miała taką zmienną naturę jakby, bo później ją przywrócono do łask i uznano za mały cud świata, ponieważ odpędzała złe duchy. Lebiodka pospolita, tutaj mamy pięknie kwitnącą. W ogóle jest bardzo dobry moment, bo prawie wszystkie rośliny nam kwitną tutaj. Lebiodka, tak zwany dziki majeranek. One <laughs> mają takie same działanie wykrztuśne, też również dezynfekujące, przeciwbiegunkowe, też na skórę, na świąd, prawda, na rany, ale też znana przede wszystkim jest w kuchni. Jest używana właśnie do przyprawiania niektórych wódek, wina, wermut. Ona ma taki gorzkawy smak i też również jest, no to najbardziej lebiodkę znamy z przyprawy do pizzy, prawda, i ona jest składnikiem również ziół prowansalskich. Pietruszka zwyczajna, No, o ogromnych wartościach leczniczych to nie ma. Zarówno i korzenie, owoce, liście i tak dalej. Przede wszystkim to są kłopoty z nerkami. To jest tak, tak. Wydalają, powodują zwiększone wydalanie moczu. Też takie działanie antyseptyczne, czyli również oczywiście w pokarmach, wiadomo, mamy dla łoszczyzny. W Bretanii napój z wrotycza pospolitego pito dawniej w poniedziałek wielkanocny. Uważano, że niezachowanie tego zwyczaju powodowało, iż cały rok był pełen demonów, czarów, chorób, choć jest trujący. Wrotycz był w średniowieczu też jako przyprawa. Ale też również bardzo ciekawe zastosowanie. Często jego zasuszone ziele w modlitewnikach noszono do kościoła, bo podobno zapobiegał zaśnięciu podczas nudnego kazania.